Baby, by my heavenly side, I know if I go, I'll die happy tonight.
Oh my God, I feel it in the air.
Witam w kolejnym poradniku do C Sharpa. Dziś zajmiemy się tabelami. Czym są tabele? Tabele to pewien zbiór zmiennych. Mogą być typu int, typu double, string, cokolwiek. Jaka jest idea? Idea jest taka, że gdy mamy pojedyncze zmienne, one oczywiście spełniają swoją rolę, jednak gdy mamy ich dużo, no to przydałaby się jakaś tabelka, gdy mamy milion zmiennych. Wtedy najlepiej upakować do tabeli, by swobodnie się nimi poruszać. Tylko odwołać się do indeksu. No wyobraźmy sobie, że mamy int a, int b, int c i tak milion tych różnych musiałoby się jakoś tam powtarzać, jakieś może liczby dochodziłyby, żeby jakoś zidentyfikować, a tak to mamy jedną tabelę, która może mieć milion rekordów, czy też więcej. Otóż dlatego tabele są bardzo pożyteczne. Jak je stworzyć? O, najprościej tworzy się bardzo podobnie do tworzenia zmiennych. Czyli na początku podajemy typ int na przykład, następnie podajemy dwa nawiasy otwarty i zamknięty kwadratowy, oznacza tabelę. Następnie podajemy nazwę tabeli, czyli na przykład table 1. Następnie dajemy równa się, operator new i powtarzamy naszego inta i w tym wypadku już podajemy rozmiar tabeli. Rozmiar tabeli na przykład 5. I tak stworzyliśmy sobie właśnie tabelę. Teraz, jak się do tej tabeli odwołać? Wpisujemy nazwę tabeli, wpisujemy indeks i wpisujemy na przykład 1. I to samo dla jakichś tam przykładowo trzech wartości. Tak, no dajmy 10 i dajmy 100, żeby było łatwo. Co warto zauważyć? Rozmiar tabeli jest 5. Jednak używam tutaj numeracji amerykańskiej, dlatego wszystko się numeruje od 0. Często może być to mylne i może powodować pewne błędy typu wychodzenie poza zakres, czyli out of range, w ten sposób. Teraz jak wypisać? No, wypisywać można albo za pomocą fora, albo for eacha. Może zmienimy tutaj do 3, gdyż mam tutaj już 3 wartości. Teraz jak wygląda taki for? Otóż bardzo prosto. Int i równa się 0, na przykład tam mniejsze od 3 i plus plus.
I oczywiście teraz podajemy naszą nazwę tabeli, nawiasik, w środku dajemy nasze i, które będzie nam się zwiększać. I całość oczywiście, może nie tak, całość oczywiście wrzucamy do console, write line. No i świetnie. I oczywiście na dole pamiętamy, żeby konsola nam się zatrzymała. I odpalamy. Świetnie. 1, 10 i 100. Bezbłędnie. Co dalej? Oczywiście zamiast i mniejsze od 3, bardziej poprawnie jest napisać table length, czyli długość tabeli. Oczywiście dla tych mniejszych przykładów to nie ma znaczenia, nawet napisanie 3 jest krótsze od table 1 length, no ale gdy to piszemy coś większego i nie jesteśmy pewni, albo no bardziej jest poprawniej i formalniej pisać właśnie table length, żeby komputer sam odczytał długość ów tabeli i oczywiście wypisze nam to samo. Poza tabelami jednowymiarowymi oczywiście można budować tabele wielowymiarowe. I są dwa typy. Pierwszy to jest Multi-Dimensional Arrays, czyli ogólnie tabele wielowymiarowe, przepraszam, oraz także Jagged Arrays, czyli tabele postrzępione. No i czym się różnią? Pierwsze, ogólnie chodzi o szybkość. Szybkość wykonywania. Jak wygląda tabela wielowymiarowa? Czyli to jest ta pierwsza multi-dimensional arrays. Wygląda w ten sposób, bardzo podobnie oczywiście. Dajemy sobie nawiasik. Pierwsze oczywiście deklarujemy typ, czyli int. Następnie dajemy sobie taki nawiasik. Może tym razem zrobimy jakiegoś stringa. Taki nawiasik. Podajemy nazwę tabeli, czyli na przykład table 2 równa się new, new i tutaj dajemy znów. Przy czym w tym wypadku już musimy podać rozmiar. Czyli dajemy na przykład 2 na 3 albo 2 na 2. Jeszcze oczywiście przed tym musi być int. No w tym, przepraszam, string. Zmieniliśmy tutaj sobie na stringa jednak. I dajmy tak. I świetnie. Mamy zadeklarowaną tablicę 2 na 2. Czyli to już jest tabela dwuwymiarowa. I jak się do niej odwołać? No w bardzo podobny sposób. Skopiuję sobie. I teraz tak, pierwszy mamy rozmiar 2, czyli będzie 2, będzie na 2, czyli mamy 0. Tu musimy sobie dodać drugi wymiar, 0 na 0.
Oj, nie tak. Z przecinkiem oczywiście. I oczywiście to musi być tabel 2. <laughs> Tak. I oczywiście zamiast jedynki jakiś tekst z uwagi, że to jest string. Czyli na przykład Tom, Tomek, Jan, Kuba, ostatnie jakieś Jaś. Oczywiście tu 1 równa się. Świetnie. No i tu musi pozmieniać 0, 0 to pierwsza pozycja, potem jakieś 1, 1, 1 i 1, 0. Świetnie. Teraz wypiszemy sobie tą tabelę. Ona jest dwuwymiarowa. Jak wypiszemy? No na przykład forem int i równa się 0 i mniejszy od. Generalnie do tabel powyżej jednowymiarowych zalecam fora. Dla tabel jednowymiarowych bardziej for eacha. I mniejszy od 2 i plus plus. I musimy skopować drugiego fora. W tym wypadku będzie to j. I co wpisujemy? Wpisujemy oczywiście console write. Dajmy tym razem samo write, bez line. I wpiszemy sobie nasze table 2 i pozycję, czyli i i następnie j. Jeżeli obrócimy, napiszemy pierwsze j, a potem i w tych tabelach, w tych nawiasach kwadratowych, po prostu obrócimy sobie jakby tą tabelę do góry nogami, czyli zamienimy kolumnę z wierszami, a wiersze z kolumnami. No i oczywiście tutaj nie tak, tylko tak. Świetnie. Wypiszmy teraz, a może jeszcze tak, żeby estetycznie wyglądało, napiszemy sobie console write line, że nam przeniosło do nowej linii po prostu. Tom Jaś, Jan Kuba. Oczywiście tu można dać jakąś jeszcze spację, jak najbardziej zalecane.
Tomek Jaś i Jan Kuba. I oczywiście świetnie nam tu wypisało wszystko pięknie. Ta tabela oczywiście może być więcej wymiarowa, tylko tu trzeba właśnie pozmieniać. Tutaj dość, tutaj więcej i na tym i tu również można więcej. Tabela oczywiście nie musi być kwadratowa, może być więcej wymiarowa. Co dalej? Poza tabelami postrzępionymi, przepraszam, tablicami multidimensional, mamy jeszcze tablice postrzępione, tak zwane Jagex Arrays. Jak one wyglądają? No i wyglądają również podobnie. Troszkę ciężej się inicjalizuje. No mamy te int, int, następnie dwa nawiasy, tym razem w ten sposób. Table dajmy 3, równa się new, new. No i teraz tak. W ten sposób za bardzo nie zrobimy. Tak to było i zarazem dla jednowymiarowych, jak i dla tych wielowymiarowych pierwszego typu. Dlatego musimy zrobić taki myk, że dajemy równa się, otwieram nawias i dajemy operator new i następnie podajemy wielkość. I na końcu oczywiście musi być średnik. O co w tym chodzi? Chodzi o to w ten sposób. Tworzymy sobie tabelę dwuwymiarową ponownie i pierwszy wymiar to jest ilość kolumn. Ilość kolumn ze słówkiem new. W tym wypadku mam tylko jeden, czyli tak jakby to była jedynka. Natomiast drugi wymiar jest związany z długością, z ilością wartości w tym nawiasie. Oczywiście ona może być dłuższa, więc tutaj zachodzi pewna dowolność. Jak wyglądałaby tabela więcej wymiarowa? Dajemy tutaj na przykład 3, table 4 równa się i dajemy new, jest troszkę inaczej, dajemy podwójny jakby new i następnie dajemy nawiasiki, czyli new int, dajemy new int w ten sposób. Oj. Dokładnie tak. I stworzymy trzywymiarową i ona tutaj oczywiście ilość kolumn odpowiada również ilości w poszczególnych klamerkach. Tak wygląda. W kwestii wypisu oczywiście mamy zadeklarowaną i wpisujemy w ten sposób, troszkę inaczej.
Są dwa fory. Drugi jest na j, pierwszy jest na i. Pierwszy podajemy length, czyli długość jakby tej całej gałęzi, jakby całość, długość, czyli w tym przypadku 3. Następnie dodajemy array od i, czyli od poszczególnego długości. W tym przypadku długość tego jest ile? 3. Długość tego jest ile? 4. Długość ile jest tego? 3. Czyli w tym przypadku tak nam odpowiednio wpiszę. To dla trójki. Oczywiście można albo deklarować, tak jak było wcześniej tam pokazane, w ten sposób, a można też deklarować właśnie w ten sposób, że jest jakaś tam, prawda, wartość. Więc to jest pewna dowolność, jak to sobie wybierze. Można zarazem deklarować od razu podając, a można też po prostu napisać, że jest równe 4, ale wszędzie są domyślnie, są wszędzie 0. Oczywiście też proponuję to wyzerować, gdyby jakieś tam błędy się pojawiały, ale domyślnie jest 0 i każdą tutaj taką rzecz oddzielamy przecinkiem. To jest ważne. Dobrze. I oczywiście wypiszmy sobie tą dla dwumiarowej. No i świetnie wpisało nam właśnie 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i